You better turn up.
Cześć, witam Was w nowym vlogu. Na razie się nie pokazuję, ale chciałam Wam dać znać, że idę głosować do mojej byłej szkoły podstawowej. Tutaj właśnie się uczyłam. I Alan mówił, że już też był głosować i nawet miał głosowanie w swojej klasie. Ja nie będę miała, bo uczyłam się na drugim, nie, na pierwszym piętrze. Głosowanie jest na parterze, ale dam radę. No, więc to jest moja szkoła podstawowa. I idę głosować. Mam nadzieję, że wy też głosowaliście. Hej, dzień dobry, witam się z wami w końcu twarzą. Jestem już we Wrocławiu, jak pewnie poznajecie okolice. Idę dzisiaj na paznokcie. Już mam w ogóle tak długie i jeden mi pękł, więc mam nadzieję, nie poleciał mi, że mam cały czas długość, ale jest pęknięty, więc bardzo się cieszę, że w końcu idę do Agnieszki zrobić nowe, bo już trochę mi przeszkadzał i tak się bałam, żeby mi on się w końcu nie złamał, więc zobaczymy, co tutaj się uda zdziałać, ale też jednak troszeczkę jest krótsze, bo no już odrobinkę mi przeszkadzają. Jak są krótsze, to nie ma żadnego problemu, ale dawno już nie miałam tak długich. Tutaj jakaś medycyna estetyczna. Monika Sekulska. Nie widziałam tego wcześniej. No, ale właśnie idę na paznokcie. Wczoraj w weekend w sumie byliśmy w Żarach na Dzień Matki, od razu zagłosowaliśmy, więc fajnie. I w planach dzisiaj mam jeszcze zdjęcia do postu sponsorowanego, więc mam nadzieję, że mi się uda zrobić coś fajnego, bo mam już pomysł, już wszystko jest dograne, tylko muszę kupić parę rzeczy do tego. No i będziemy właśnie dzisiaj z Alanem lecieć to zrobić, później oczywiście trening, czyli standard. I właśnie dzisiaj siadam. O kurczę, ale mam brudny obiektyw, czekajcie. No, oj, to chyba jest w środku brudny. Upsik. Alan nie będzie zadowolony, jak to zobaczy, pewnie na bank mnie nakrzyczy, jak zresztą za każdym razem, kiedy widzi jakikolwiek brokat na jego sprzęcie, albo na moim sprzęcie, jakim jest oczywiście aparat, też na mnie krzyczy, chociaż to jest moje, na laptopie jeszcze czaję, nie? Ale na kompie to tak nie do końca. No, na aparacie. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, dzisiaj jeszcze będę siedzieć i montować trening, z którym możecie, podczas którego możecie trenować ze mną, który wrzucam na fit couple, i tam widziałam, że były różne zdania, ale jednak większość osób powiedziała, że chce trening pośladków. Mam nadzieję, że w ogóle uda mi się te dwa treningi wrzucić w tym tygodniu, bardzo bym chciała to zrobić, ale niestety one dosyć dużo czasu zajmują, dlatego że ja nagrywam Głos dogrywam, żeby wam wytłumaczyć dokładnie technikę. Nie chcę tego robić podczas ćwiczeń, dlatego że po pierwsze nie umiem czegoś takiego robić, nie czuję się z tym komfortowo, a po drugie wolę skupić się na treningu, a nie na myśleniu, o tu jeszcze pamiętajcie o lędźwiowym, a jak wiecie, gadam sobie przy kąpie, to jest mi dużo lepiej. Dzisiaj już jest tak piękna pogoda, jest cudnie, więc mam nadzieję, że wszystko nam się poudaje. Taki update'ik wam daję dziś, bo mówicie, że lubicie nawet jak będę leżała i obierała ziemniaki, to będziecie oglądać, więc proszę bardzo, teraz idę, nie leżę. W sumie mogłam się tutaj na tej trawce położyć. Dobra, koniec, idę. Dobra, jesteśmy już na miejscu, gdzie będziemy robić ten post, o którym wam mówiłam. Czyli jesteśmy znowu przy Angel Wings, dlatego że tutaj idealnie będzie mi wszystko pasować. Paznokcie też mam już zrobione, ale może pokażę wam je potem, bo teraz chcemy skorzystać, że nikogo nie ma i szybko zrobić tą fotę, więc zobaczymy, co uda nam się tutaj zdziałać.
This time I'ma win it. This time I'ma win it. What's my luck? I wanna get in. Inside your love, inside your love. This time I'ma win it. This time I'ma win it.
Skończyliśmy nagrywanie, robienie zdjęć. Zrobiliśmy dwie foty na post sponsorowany i jedną w razie co, gdyby się nikomu nie spodobało, to będę miała tutaj jeszcze taką, wiecie, zwykłą. No. A tam piesiu, piesiu pływa! Ej, nie dobrze. Okej, idziemy sobie pieszo teraz do domu i zobaczcie w ogóle, jakie tu są piękne kamienice i aż żałuję, że one wszystkie nie są odrestaurowane, bo zobaczcie, ta jest. No i patrzcie, wyobraźcie sobie teraz taki cały rządek takich odremontowanych kamienic. No przecież to by wyglądało cudnie. I właśnie jak weszliśmy sobie na tą ulicę, to Alan powiedział, że to... A, czekajcie. Alan powiedział, że to wygląda prawie jak w Pradze, ale no coś w tym jest. Bardzo ładne są. Tylko szkoda, że właśnie już są no niestety w tragicznym stanie, że nawet muszą być te, żeby jak kamienie spadną, żeby nie na ludzi. Oj, właśnie się potknęłam. No proszę, jaki piękny widoczek.
Patrz, ta jest dobra.
A że się trzyma? Cześć, witam Was w środę. Chciałabym się pochwalić i chciałabym poinformować wszystkich, iż dziś, słuchajcie, jadę na koncert. W sumie bardziej, no nie, no jadę, nie idę. Ale we Wrocławiu o 21:00 idziemy na Juwenalia. A co to, czyje to w ogóle Juwenalia są?
No, uczelni we Wrocławiu.
No ale Uniwersytetu czy Polibudy?
A ja nie wiem, nie znam się. Pewnie tak. A ja teraz tak gadam. Więc dobra, idziemy na Juwenalia, nie, ale nie wiesz, wydaje mi się, że mają osobno. Wydaje mi się, że uniwersytet ma... Co?
Na coś idziemy.
Na coś idziemy. Ale idziemy dlatego, że będzie koncert Tymka. A wiecie, że ja w tym roku mocno się wkręciłam w jego muzykę. Chciałam już iść nieraz, ale zawsze dowiadywałam się po fakcie, że był we Wrocławiu. No i w końcu mi się udało, więc idziemy na Juwenalia. Nie jako studenci. Słyszałam też, że podobno Tymek nie jest taki fajny na żywo. No ale pójdę, przekonam się sama, bo już bardzo długo chciałam właśnie iść na ten koncert, więc jestem mega podekscytowana, bo w ogóle słuchajcie, to jest mój pierwszy koncert z Alanem, bo nie byliśmy nigdzie wcześniej, nie? Nie no, widzicie? Patrzcie, ile się u mnie w życiu dzieje, idę na koncert. A! Ale wcześniej oczywiście idę na siłownię i też w ogóle robiłam live'a. I też byliście ze mnie dumni, że idę na koncert, więc dzięki. Dzięki, doceniam. No, więc skończyłam dzisiaj, więc w ogóle zaczęła się znowu alergia. Ja wiem, że wszystkich to mega mocno interesuje, ale wzięłam wczoraj, ja też wiem, że ja muszę iść do lekarza, zobaczyć, na co dokładnie jestem uczulona i tak i to jest bla, bla, bla. Pójdę po sezonie, bo teraz w tym po prostu teraz się nie wyrobiłam, zapomniałam, bo nie miałam tej alergii, teraz znowu do mnie wróciła i już jest too late. Więc muszę to przeżyć jeszcze ten sezon. Na szczęście jedziemy na wakacje, więc wiecie, 2 tygodnie będę jakoś poza Polską, więc ta alergia mi minie. No ale właśnie wczoraj wzięłam takie leki bez recepty. Wy nawet nie wiecie, jak ja dzisiaj walczyłam, żeby w ogóle wstać. Tak nie mogłam się zebrać. Jeszcze byłam wewnętrznie tak strasznie zła, dlatego że mam tyle teraz do robienia i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby leżeć i nic nie robić. No i dzisiaj tylko udało mi się nagrać podsumowanie tego podkładu z Diora, chociaż tyle no i trudno. Nie zawsze będę najbardziej produktywną osobą na świecie, ale mam nadzieję, że chociaż jutro już uda mi się normalnie wszystko nagrywać, bo no mam tyle tych filmów i tak wiecie, niby zaczęłam wcześniej, bo naprawdę zaczęłam, ja po prostu produkuję filmy jak produkcja masowa i tak chyba się nie wyrobię ze wszystkim, bo mam za dużo filmów wszystkich do nagrania, więc muszę trochę spasować i nie nakładać na siebie aż tyle, bo też nie chcę, żeby to skutkowało zmniejszeniem się jakości filmów. Więc no niestety najwyżej nie będziecie mieć wszystkich filmów, jak będę na wakacjach, no ale przeżyjecie, nie? Dam radę. No więc ja dzisiaj idę na koncert i będę, wiecie, nie, tak, tym nie, ale zastanawiam się właśnie, jak Alan będzie się bawił. Jak Alan nie będziesz się bawił na koncercie?
Dobrze.
Ale ty w ogóle znasz jego piosenki?
Nie.
No ale to zobaczymy, wezmę na pewno aparat ze sobą, mam nadzieję, że w ogóle będę mogła tam nagrywać. Więc odzywam się potem. Dobra, czekamy na tramwaj i jedziemy na koncert! Woo!
No, energia u ciebie to po prostu jest duża. No więc mamy za 4 minuty tramwaj. Wcześniej byliśmy na siłowni, szybko wiecie, zrobić trening. Nagrałam go, więc jak chcecie go zobaczyć, to jest już na Instagramie, na zapisanych relacjach. To jest mój trening góry. No i wróciliśmy, ogarnęliśmy się i już jedziemy. W ogóle śmieszne jest to, że w ogóle nie powinnam jechać, dlatego że mam tyle rzeczy do roboty. Ale Alan mówi, no, że powinnam chociaż trochę, plus już dawno chciałam iść na koncert Tymka i zawsze się dowiadywałam po fakcie, więc w końcu idziemy. Zobaczymy, jak będzie. Idę! Może coś mi się uda nagrać, ale nie wiem, jak to będzie ze wrzuceniem na YouTube'a. Bo prawa. Chyba że będzie tak śpiewał niepodobnie do swojej, że nikt nie będzie wiedział, co to jest. <laughs>
Proszę, jak to? Jestem jak oni czują samotność, a ja nie czuję. Aby chciała wiedzieć, jak mam plany, to nie wiem, językiem ciała. Jestem poza kontrolą, zabrać nic już mi nie mogą, bo nie trzymam moje logo. Mówi ci, że jestem sobą, jestem poza kontrolą, chciałem więcej mam.
Dobra, jesteśmy już po koncercie, wracamy, ale wysiedliśmy wcześniej, dlatego że szukamy na niebie Starlink. I to są satelity, które zostały wystrzelone przez SpaceX. I kurczę, wiecie co, Alan widział je, bo to jest po prostu taki rządek kilkudziesięciu satelitów. Satelitów czy satelit?
Tak.
No czegoś tam. I Alan to widział w żarach. I teraz właśnie jest taka strona, gdzie można zobaczyć, kiedy będzie je widać i pokazywało, że teraz powinno być nad Wrocławiem. Ale ja nic nie widzę. No, ale byliśmy na koncercie i było fajnie, mi się podobało. Nie wiem jak Alan. Alan mówi, że mu się podobało, ale wydaje mi się, że ja bardziej tuptałam nuzią niż Alan, bo tak jak właśnie, nie wiem, czy wam to mówiłam, czy na live mówiłam, ale Alan nie zna tekstu ani jednej piosenki, więc nie mógł sobie pośpiewać.
No. Ja w ogóle nie znam jakiejkolwiek, ja nie mam w ogóle pamięci.
Alan nic nie zna. A zaśpiewaj kolendę jakąś. Wśród nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Tyle, kolendy najbardziej znam.
Aha, koniec. <laughs> Dobra, no nic nie widzę.
Kolendy najbardziej znam. Wyglądam jak świr, ale
I jeżeli mi się udało coś rzucić... O! Nie, samolot. Jeżeli mi się uda coś wrzucić, bo nie wiem jak, z prawami autorskimi, to wam wrzucę. Ale tyle osób mówiło, że tak jest tragicznie na tych koncertach. Ja wam powiem, że mi się podobało bardzo, poza chyba dwoma piosenkami, gdzie naprawdę ciężko było wyczuć Dokładnie taki, może nie, że beat, bo beat było bardzo dobrze słychać, ale nutę. Poza tym było fajnie i w ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy do mnie podeszli, bo było was aż tyle, że się nie spodziewałam już na samym początku, jak tylko wchodziłam. Więc pozdrawiam wszystkich, szczególnie pozdrawiam dwie dziewczyny, nawet się nie przedstawiłyście. Ja nawet się nie zapytam, jak się nazywacie, ale chodzi mi o dziewczyny, które w białej bluzeczce i w loczkach. Pozdrawiam bardzo mocno. No dobrze, no to co, spadamy chyba na chatę, nie?
Przeleciał, no.
Bez sensu. Obrażam się na SpaceX. Ale to musiał być tak fajny widok, bo ja widziałam właśnie na necie, nie?
Ja widziałem sekundę, bo pobiegłem po tatę i...
No Alan zamiast oglądać poleciał po tatę. I nic nie widział. Dobra, ale w ogóle śmieszne jest to, że jak tak długo się patrzycie w niebo, to nagle widzicie pełno gwiazd.
To dużo widać gwiazd. No.
A jak spojrzycie tak od razu, to nic nie ma. No, dobra. Idziemy. Słuchajcie. Siedzę nad filmem, w sumie nad dwoma filmami, na fit couple z treningami. Mamy godzinę 16. W tym momencie właśnie skończyłam, więc 16. Zaczęłam gdzieś o godzinie 9. To mamy 7 godzin. Wczoraj siedziałam nad tym 3 godziny. To ile to mamy? 10 godzin! 10 godzin nad dwoma filmami 40-minutowymi. Mój mózg... Nie, mój mózg to zrobił tak 5 godzin później. Widzicie? Widzicie? Mój mózg zrobił 5 godzin temu. Ja nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłam. Myślałam, że nie dam rady, a bardzo chciałam to wrzucić dzisiaj. I teraz mi się to renderuje. Jeszcze w ogóle nikt o tym nie wie, że ja to wrzucam dzisiaj, bo to, słuchajcie, jest niespodzianka. Ale tak wam się podobają moje wcześniejsze treningi, gdzie możecie trenować ze mną. Więc postanowiłam, że dobra, wrzucę to, co mam. Więc wrzucam dzisiaj trening całego ciała. Jestem szczęśliwa, że to skończyłam. Bo o ile bardzo lubię montować wszystkie filmy, w sumie nie mam takich filmów, których nie lubię, tak właśnie z tymi treningami mam największy problem, bo tam jest po prostu tyle roboty, bo ja to robię, później jeszcze dogrywam dźwięk, później jeszcze muszę ten dźwięk zgrać z całym tekstem, z całym filmem, więc no 10 godzin. Jak nie zrobicie tego treningu, to będę smutna. Ale Alan poszedł po jedzenie i ja muszę się ogarnąć, bo zaraz też idziemy w końcu na siłownię. Wczoraj właśnie nie byłam na siłowni, dlatego że siedziałam i montowałam ten film. I no i jak miałam dzisiaj w ogóle nagrywać filmy, jak widać, na pewno nie nagrywałam nic. No ale przynajmniej zrobiłam te filmy, więc jestem szczęśliwa. I teraz jedyne, o czym marzę, to o tym, żeby się położyć na tej kanapie i nie wstać dziś, ale tak się nie da. Więc co to jest odpoczynek, nie? Odpocznę po śmierci. Gdzie jest mój telefon? Bo słyszałam, że ktoś do mnie pisał.
Muszę go znaleźć. Czekam, aż film się zrenderuje, Alan wróci z jedzeniem, więc pomyślałam, że pokażę wam, co dostałam z Shein ostatnio, bo zrobiłam już ostatnie zamówienie przed wakacjami. Takie stricte właśnie wakacyjne. I zależało mi na takiej czarnej maxi. Czekajcie, bo bardzo psom się podoba to, że ona jest taka długa. O, i zobaczcie, to jest taka czarna maxi. Tutaj ma dekolt taki drapowany. Ma bardzo duże rozcięcie. Na plecach jest mocno wycięta. Jeszcze widać metkę. I patrzcie, jaki ona ma w ogóle tył. I zobaczcie, tak wygląda tył. Pięknie wygląda ta sukienka, tak mi się podoba. Co prawda materiał nie jest jakoś mega taki, wiecie, rewelacyjny, ale na wakacje. Szkoda, że nie jest trochę tutaj też lepiej zrobiona, bo myślę, że ona też by świetnie się sprawdziła na ślub. Może nie czarna, chociaż teraz wydaje mi się, że już można w czarnych sukienkach chodzić na śluby. Ale zobaczcie, aż byłam naprawdę byłam w szoku, jak ją zobaczyłam, bo nie sądziłam, że będzie aż tak fajna i ogromnie mi się podoba właśnie tutaj góra i tył właśnie wygląda tak. I to jest pierwsza sukienka. No i dalej już są takie bardziej narzutki na strój kąpielowy, więc ubrałam strój kąpielowy pod spodem i to jest pierwsza właśnie taka dosyć krótka narzutka. Ona właśnie jest na jedno ramię i z tyłu po prostu idealnie zakrywa pośladki. I właśnie do tej narzutki był też pasek, więc fajnie. To akurat mi się podoba, z tego jestem zadowolona, ale jeżeli chodzi o długość rękawów, to zobaczcie, jeżeli jesteście dużo wyższy ode mnie, mam 1,61 m, to mogą być troszeczkę za krótkie, no i plus w ogóle cała narzutka będzie po prostu za krótka, ale na mój wymiar wydaje mi się, że jest ok. I mam jeszcze jedną. No i tak wygląda ta druga narzutka, to na przykład najbardziej podoba się Alanowi. Mi chyba najmniej, najbardziej zdecydowanie podoba mi się ta czarna sukienka. No ale tak właśnie wygląda ta narzutka, to jest właśnie taka maxi, jak widzicie, do samego dołu. No i tak jak mówiłam, mam 1,61 m, więc tak wygląda długość. I ona też tu ma bardzo długie, duże wycięcie. No i jest na jedno ramię, tutaj macie do tego pasek, chociaż wydaje mi się, że ja jednak bym wzięła troszeczkę inny, bo to jest ten taki, że mi się on nie do końca podoba, ale poza tym wszystko jest super i jak zwykle dam wam linki w opisie i napiszę wam też, jakie mam rozmiary, jakbyście tam chciały wiedzieć. No, tak to wygląda z tyłu. Nie jest spoko.
I czekam. Dalej czekam, minęło 15 sekund. Mam dziurkę w bucie. Dusiek, Dusiu, czekam. Tup, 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 tup.
40 sekund czekam.
Dobra, nie będę was za długo straszyć, bo dzisiaj właśnie stwierdziłam na siłowni, że gorzej już dawno nie wyglądałam. Szczególnie z tym, jakbym kogoś pogryzła i by mi krew leciała. Bo to co chwilę mi się rozwala, przez to jak ziewnę albo bardziej otworzę buzię.
No to może nie gadaj tyle.
Nie rozmawiajmy o tym, okej? Nie rozmawiajmy o tym. Kończę vloga. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. I widzimy się. Słuchajcie,
Tydzień przed wakacjami.
jutro wrzucam na Fit Couple recenzję, test, omówienie nowej kolekcji Gym Glamour i będzie też tam jedna informacyjka. Nie wiem, może byście chcieli zerknąć, to tak mówię. Pa, pa.